O cholera. Dziś walentynki, a nie mam żadnego prezentu. Mam nadzieję, że zdążę, zanim się obudzi. Co jest? No odpal! Szlag by to trafił. Przerwany kabel, po prostu świetnie. Stać! Jeszcze ja! No, teraz to już na pewno nie zdążę. Ile czasu można czekać na ten autobus? Miał być 15 minut temu. A walić ten autobus, szybciej będzie z buta. Jezu, kto wymyślił sklep tak daleko? Witam, witam. Czy pani tutaj pracuje?
Tak, jestem właścicielką.
Potrzebuję jakiegoś prezentu dla dziewczyny. Jest pani w stanie mi pomóc?
Przykro mi, ale mam ważne spotkanie i dziś zamykamy szybciej.
Proszę panią, to naprawdę jest bardzo ważne. Potrzebuję jakiegoś prezentu.
Niestety nie mogę już pomóc, śpieszę się. Do widzenia.
Boże, co za ludzie. Jak ja mam tutaj prezent kupić?
O, jakie ładne kwiaty. To chyba już naprawdę moja ostatnia deska ratunku.
Co pan robi z moimi kwiatami?
I ja przepraszam bardzo, ale te kwiaty to naprawdę jest moja ostatnia szansa, aby jakiś prezent dla mojej dziewczyny zdobyć. Proszę mnie zrozumieć.
Nie interesuje mnie to. Dzwonię na policję.
Proszę tego nie robić.
Witam serdecznie. Departament Policji Stanu San Andreas. Oficer Kowalski. Czy to pani nas wzywała?
Tak, ja.
Dobrze, w takim razie proszę dokładnie opisać, co się dokładnie tutaj wydarzyło. Proszę jednak pamiętać, że składanie fałszywych zeznań jest karane.
A więc tak. Siedziałam w kuchni i nagle patrzę przez okno, a na ogródku znajdował się ten pan i zrywał moje kwiaty, które posadziłam tydzień temu. Twierdził, iż są one ostatnią szansą, aby dziewczyna go nie zostawiła.
Proszę pana, czy przyznaje się pan do wtargnięcia na posesję prywatną i niszczenie mienia?
Tak, niestety to prawda.
Dobrze, w takim razie zapraszam pana z nami w celu złożenia wyjaśnień.
Ech, no dobrze.
Czy można trochę szybciej? Proszę, zapraszam. Niech pan idzie za kolegą. Czy można trochę szybciej?
Dobrze, to proszę mi powiedzieć od początku. Dlaczego znalazł się pan na posesji tej pani oraz dlaczego zrywał pan jej kwiaty?
Niestety zapomniałem, że dzisiaj są walentynki i nie kupiłem nic dla mojej dziewczyny, więc postanowiłem, że pójdę do sklepu, no i kupię jakiś pierścionek albo bransoletkę. Niestety musieli zamknąć wcześniej. Postanowiłem więc, że poszukam innego, ale nic nie znalazłem. Gdy wracałem już załamany do domu, zobaczyłem te kwiaty i stwierdziłem, że zerwę kilka, to się chyba nic nie stanie i nikt nie zauważy. Niestety zobaczyłem je przez okno, próbowałem jej to jakoś wytłumaczyć, ale nie udało się i wezwała was.
Wie pan, że przez takie coś może mieć pan problemy. Dobrze, jak na razie to tyle ode mnie. Może pan iść do domu, ale do rozwiązania sprawy proszę nigdzie nie wyjeżdżać.
Dobrze, dobrze. Kochanie, wróciłem. Halo, gdzie jesteś? Szlag, pewnie pojechała do domu rodziców. Kochanie, jesteś tutaj? Co ty odwalasz?
Ja ci wszystko wytłumaczę. Tylko najpierw muszę z nim to wyjaśnić. Co ty tutaj robisz? Jak ty tu wszedłeś?
Drzwi były otwarte, więc postanowiłem, że wejdę, ale jak widzę, jesteś zajęta.
Posłuchaj. Od jakiegoś czasu i tak nam się nie układało. To już nie jest to, co kiedyś miałam nadzieję, że przygotujesz coś niezwykłego i dam ci jeszcze szansę. Ale wolałeś łazić gdzieś.
Uwierz mi, że naprawdę chciałem przygotować coś niezwykłego, z czego byś się cieszyła, ale teraz to już wszystko bez znaczenia. Nie chcę cię znać.
Chciała coś niezwykłego? To zobaczy. To będzie jej najlepszy prezent. A teraz to tak się bawisz? Tylko nie wiem, w czym on jest lepszy ode mnie.
Myślałam, że już zrozumiałeś, ale widocznie nie. Więc teraz słuchaj uważnie. Nie chcę z tobą być.
Zdawało mi się, że to ja z tobą zerwałem, skoro wolisz mnie zdradzać za plecami. Pomyliłem się co do ciebie, lecisz tylko na kasę.
Co ty chcesz zrobić?
Szkoda, <laughs> bo przyniosłem ci ten niezwykły prezent. Ładny?
Czy ty jesteś normalny? Zabiłeś go! Wynoś się stąd!
Policja! Wstawaj i trzymaj ręce w górze. Nie wykonuj żadnych gwałtownych ruchów. Zostajesz zatrzymany za umyślne spowodowanie śmierci chłopaka pana byłej dziewczyny. Idziemy. Uwaga na głowę.